Cześć! Witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie kolejnym z serii zagadek kryminalnych i dzisiaj będę mówić o bezkonkurencyjnie jednej z najbardziej niesamowitych spraw, o jakich kiedykolwiek czytałam. Brzmi ona jak scenariusz filmu i to taki, podczas oglądania którego myśli się sobie, że jest on zupełnie nierealistyczny i że przecież taka sytuacja nigdy nie mogłaby wydarzyć się w prawdziwym życiu. A jednak. Jest to niesamowita historia przetrwania i jestem pewna, że jeśli jeszcze o niej nie słyszeliście, to wielu osobom podczas słuchania opadnie szczęka tak samo jak mi, gdy pierwszy raz o tym czytałam. Jeśli więc chcielibyście poznać historię Tani Ryder, to zapraszam do oglądania. Tania mieszkała w mieście Maple Valley w stanie Waszyngton w Stanach Zjednoczonych wraz ze swoim mężem Tomem. Para pobrała się w 2000 roku. Kobieta miała wtedy 26 lat, a mąż 32. Można powiedzieć, że w ich przypadku jak najbardziej aktualne było stwierdzenie, że przeciwieństwa się przyciągają. Kobieta była cicha i dość nieśmiała, a Tomas zawsze rozpierała energia. Uwielbiał żartować i zawierać nowe znajomości. W ich domu zdecydowanie się nie przelewało, ale radzili sobie i mieli także ambitne plany na przyszłość. Chcieli zbudować swój własny, wymarzony dom nad jeziorem. Żeby móc to osiągnąć, postanowili poświęcić kilka lat na to, żeby pracować po dwie prace, oszczędzać, poświęcić swój wolny czas i wydawanie pieniędzy na rozrywki, żeby móc osiągnąć swój cel i później móc się zrelaksować i zwolnić tempa. Tom pracował na budowie, przy oczyszczaniu terenów i przygotowywaniu ich do postawienia nowych budynków, a jego drugą pracą było rozwożenie pizzy, którym zajmował się późnymi wieczorami i nocami. Tania z kolei pracowała w hipermarkecie Fred Meyer, sieci, której oddziały znajdują się w zachodnich Stanach Zjednoczonych. Pracowała tam na nocne zmiany, przy uzupełnianiu towaru na półkach, w dziale z kosmetykami. Jej drugim miejscem zatrudnienia był sklep Nordstrom. Dom towarowy, w którym była odpowiedzialna za nadzór i utrzymywanie porządku w przymierzalniach. Zwykle w ciągu doby pracowała w obu miejscach, w Nordström za dnia i nocami w Fred Meyer. Dwukrotnie musiała pokonywać więc drogę z Maple Valley, w którym mieszkała, do Bellevue, w którym znajdowały się sklepy. Była to odległość nieco ponad 30 km. Jedyny moment, kiedy Tania miała czas dla siebie i męża, to była krótka, kilkugodzinna przerwa między zmianami. Wracała wtedy do domu i próbowała się zrelaksować i wyspać, choć tego snu bardzo rzadko miała w nadmiarze i często chodziła zmęczona. Dodatkowo praca na różne zmiany powodowała, że para często nie widziała się nawet przez kilka dni pod rząd, nawet przez 3-4, a jeśli już się widzieli, to tylko mijali się w drzwiach. Gdy jedno wracało, a drugie właśnie wychodziło do pracy. Oczywiście to dawało im się we znaki i negatywnie wpływało na ich związek, ale wiedzieli, że jeśli wytrzymają jeszcze kilka miesięcy, to będą mieli swój wymarzony dom. Środa, 19 września 2007 roku, była jednym z nielicznych dni, kiedy para faktycznie mogła spędzić wspólnie kilka godzin. Później tego wieczora kobieta musiała iść do pracy, ale zanim to nastąpiło, wraz z Tomem zjedli wspólną kolację. Ten dzień rozpoczął się i zakończył jak każdy inny. Nic nie wskazywało na to, że ma on zmienić losy kobiety i całej jej rodziny na zawsze. 20 września około 9 rano Tania według planu skończyła zmianę i miała pojechać do domu, żeby się przespać. Nigdy jednak tam nie dotarła. Zwykle, gdy opowiadam o sprawach osób zaginionych, mówię, że nie pojawiły się one w umówionym miejscu, albo nie wróciły do domu, z pracy lub szkoły, i że ten fakt często jest niepokojący dla ich bliskich. W przypadku Tani jednak było inaczej. Jedyną osobą, która mogłaby zauważyć jej nieobecność był jej mąż, który przecież widywał się z nią dość rzadko. Dodatkowo, tak jak wspomniałam, bywały takie tygodnie, kiedy para miała nie widzieć się przez kilka dni pod rząd. I tak miało być właśnie i w tym przypadku. Dlatego też minęły dwa dni, a Tom nadal nie zorientował się, że żony nie było w domu, podczas gdy on przebywał w pracy. Dopiero o godzinie 10 rano 22 września otrzymał telefon z miejsca pracy Tani. Miała ona pojawić się na swojej zmianie w domu towarowym i znowu jej nie było. Nie pojawiła się także poprzedniego dnia. To oczywiście natychmiast zaniepokoiło męża. Gdyby żona zachorowała i postanowiła zostać w domu, to z pewnością, po pierwsze, poinformowałaby o tym w pracy, a po drugie byłaby w mieszkaniu, gdy Tom wrócił tam między swoimi zmianami. To zupełnie nie było w stylu tani, żeby zniknąć tak bez słowa i nie dotrzymać swoich obowiązków. Była wyjątkowo sumienna i słowna. Wtedy po raz pierwszy od dwóch dni Tom postanowił skontaktować się z żoną. Okazało się wtedy, że jej komórka nie odpowiada. Wiedział, że musi wyjść wcześniej z pracy i sprawdzić, czy Tania jest w domu i czy nic jej się nie stało. Gdy dotarł na miejsce, niestety okazało się, że dom jest pusty, a wszystkie rzeczy, które rano zostawił, rozrzucone, leżały dokładnie w tych miejscach, w których je zostawił. Nic nie wskazywało na to, że ktokolwiek był w domu podczas jego nieobecności. Dodatkowo samochodu żony nie było w garażu. Tom postanowił skontaktować się z drugim miejscem pracy Tani, czyli hipermarketem, w którym pracowała nocami, i okazało się, że tam również nie pojawiła się na ostatnich dwóch zmianach. Mężczyzna postanowił na własną rękę rozpocząć poszukiwania i kilkukrotnie przejechał trasę, którą żona pokonywała z domu do pracy i z powrotem. Była to autostrada numer 169 z Maple Valley do Bellevue. Niestety, nie przyniosło to żadnych rezultatów. Wypatrywał na poboczu samochodu lub jakiegokolwiek śladu wypadku, ale bez skutku. Następnie uznał, że najlepszym rozwiązaniem będzie zawiadomienie policji. Niestety napotkał wtedy niespodziewane trudności. Operator 911 odmówił przyjęcia zgłoszenia. Uznał, że Tania nie spełnia kryteriów osoby zaginionej. Była dorosła, nie miała depresji ani historii zaburzeń psychicznych i nic nie wskazywało na to, że w tym przypadku mogło dojść do jakiegokolwiek przestępstwa. To musiał więc dalej działać na własną rękę wiedział, że żona mogła na przykład uczestniczyć w wypadku samochodowym i trafić do szpitala. Zadzwonił więc do wszystkich lokalnych placówek, ale okazało się, że w ciągu ostatnich dwóch dni nie było żadnych poważniejszych kolizji i nikt o jej nazwisku nie przebywał w żadnej z placówek medycznych. Okazało się jednak, że są dostępne nagrania, na których widać moment, w którym Tania opuszcza pracę 20 września. Są to kamery przed sklepu, w którym pracowała. Można na nich zauważyć, że około 9 rano kobieta wychodzi, wsiada do samochodu i odjeżdża. W tym miejscu jednak jej trop się urywał. Teraz mogła być dosłownie wszędzie. Od 48 godzin nie dawała znaku życia, a to właśnie ten czas jest najbardziej kluczowy. W przypadku zaginięć bez śladu, wskazówki na temat tego, co mogło się stać, kryją się najczęściej w tym, co dana osoba mówiła i robiła w dni i tygodnie poprzedzające zniknięcie. W przypadku Tani jednak zarówno jej mąż, jak i znajomi nie byli w stanie wskazać nawet jednej sytuacji, która odbiegałaby od normy. Tania zachowywała się zupełnie normalnie. Nic nie wskazywało na to, że mogła być niezadowolona ze swojego dotychczasowego życia i chcieć albo uciec i rozpocząć nowe życie, albo na przykład posunąć się do jeszcze bardziej radykalnego kroku. Nie było także nic, co wskazywałoby na to, że mogła mieć zaburzenia psychiczne. Opcji było kilka. Kobieta mogła na przykład zmienić trasę powrotu z pracy do domu i tam ulec wypadkowi. Mogła także zostać napadnięta, mogła trafić do szpitala i nie pamiętać jak się nazywa, mogła również zostać porwana albo z jakiegoś powodu uciec z własnej woli. Ta ostatnia teoria była jednak dla Toma Rajdera nie do przyjęcia. W tej sprawie nie można nie wspomnieć o tym, jak skandaliczne było zachowanie policji z hrabstwa King, do którego należało miasto Maple Valley. Operatorzy kilkukrotnie odmówili przyjęcia zgłoszenia i uznania 33-latki za osobę zaginioną. Tom dzwonił pod 911 kilka razy. Wydawał się nawet w kłótnie i błagał operatorów, ale nic nie pomagało. Nie zaoferowano mężowi żadnej pomocy w dzwonieniu do szpitali i więzień. Nawet gdy było już jasne, że Tani nie ma w żadnej z tych placówek, policja nadal zbywała mężczyznę, mówiąc, że kobieta pewnie wyjechała z własnej woli po kłótni małżeńskiej. Mąż tłumaczył, że byli w doskonałych stosunkach, ale mimo to funkcjonariusze odesłali go do skontaktowania się ze wszystkimi członkami rodziny żony i wszystkimi jej znajomymi, zanim kobieta będzie mogła zostać oficjalnie uznana za osobę zaginioną. Trudno nawet wyobrazić mi sobie tą frustrację i bezsilność, jaką to musiał czuć. Odchodził od zmysłów, szukając żony, a nie mógł uzyskać nawet najmniejszej pomocy od osób, które powinny być za to odpowiedzialne. I trudno w to uwierzyć, ale nawet po tym, gdy mąż skontaktował się ze wszystkimi członkami rodziny Tani, nawet tymi, z którymi kobieta nie miała kontaktu od wielu, wielu lat i ponownie podjął próbę zgłoszenia zaginięcia, ta znowu została odrzucona. Praca operatorów numeru alarmowego była tragiczna. Mijały już cztery pełne dni, odkąd kobieta ostatni raz była widziana, a policja nadal odmawiała podjęcia jakichkolwiek działań. Ich zdaniem, przez to, że tania była dorosła, mogła robić co chciała także zniknąć, nikogo o tym nie informując i od tak zostawić męża. Jedyne co mężczyzna mógł robić to próbować na własną rękę poinformować lokalną społeczność o poszukiwaniach. Wydrukował więc plakaty i rozwiesił je po okolicy. Większy zasięg na pewno miałby apel wyemitowany w telewizji, ale tam również Tom został odprawiony z kwitkiem. Bez oficjalnego zgłoszenia i uzyskania numeru sprawy żadne media nie chciały opublikować materiału. Pierwszy przełom nastąpił dopiero kolejne 24 godziny później. Policja wreszcie przyjęła zgłoszenie. Oczywiście nie oznaczało to, że zaczną podejmować jakiekolwiek aktywne działania, ale był to krok w dobrą stronę. Sam, 39-latek, wyznaczył wtedy nagrodę w wysokości 25 tysięcy dolarów za pomoc w odnalezieniu żony. W tym czasie policja powoli zaczęła przyglądać się sprawie. Postanowili sprawdzić aktywność kart płatniczych należących do tani. I wtedy zauważyli, że jedna z nich była używana po 20 września. Oznaczało to, że albo kobieta faktycznie uciekła, albo że ktoś ukradł jej portfel. Tak czy inaczej była to bardzo ważna poszlaka. O tym tropie poinformowano Toma, ale wtedy mężczyzna powiedział, że zaszła pomyłka, że akurat ta karta jest połączona z ich wspólnym kątem i to on w ciągu ostatnich dni z niej korzystał. Niekompetencja policji w tej sprawie była naprawdę rażąca. Przez cały ten czas Tom co jakiś czas dzwonił na telefon swojej żony i za każdym razem po kilku sygnałach odzywała się poczta głosowa. W końcu jednak, gdy zadzwonił po raz kolejny, od razu uzyskał komunikat, że użytkownik jest poza zasięgiem lub ma wyłączony telefon. Wiedział, że bateria w jej aparacie się wyładowała. Razem z tym zniknęła część jego nadziei na pozytywne rozwiązanie sprawy. Wtedy od czasu, gdy ostatni raz żona była widziana, minęło aż pięć dni. Oczywiste było, że skoro telefon tani działał tak długo i przyjmował połączenia, to powinna być możliwość uzyskania jego lokalizacji albo chociaż adresu wieży telekomunikacyjnej, z którą łączył się po raz ostatni. Niestety, zgodnie z obowiązującym stanowym prawem uzyskanie takich informacji nie jest proste. Użytkownicy mają prawo do ochrony prywatności i konieczny jest nakaz sądowy. Ponieważ w sprawie Tani nie było żadnego dowodu wskazującego na to, że doszło do przestępstwa, ten nakaz nie mógł zostać wydany. Biurokracja i nieżyciowe przepisy spowodowały, że szanse na odnalezienie Tani całej i zdrowej malały z każdą chwilą. Zwykle w sprawach, w których bez śladu znika dorosła osoba, pierwsze podejrzenia kierowane są na małżonków. Jest znanych wiele tego typu spraw, nawet bardzo świeżych, kiedy w przypadku zajęć kobiet i dzieci okazuje się, że winni są mężowie i że oni początkowo, żeby odwrócić uwagę od swojej winy, zgłaszają to jako zaginięcia na policję. W przypadku Toma jednak przez 8 dni takie oskarżenia nie były stawiane, aż do czasu, gdy na policję zadzwoniła przełożona Tani i powiedziała, że jej zdaniem mąż jest podejrzany. Tom został zabrany na przesłuchanie i nie dość, że od ponad tygodnia praktycznie nie zmrużył oka i był załamany, to jeszcze teraz musiał znosić bycie oskarżanym o to, że zrobił swojej żonie krzywdę. Pojawiły się jednak także pozytywne wieści. Po ośmiu dniach udało się uzyskać nakaz dostępu do zapisów telefonu Tani od firmy telekomunikacyjnej Verizon. Wreszcie policja miała do dyspozycji lokalizację w zakresie 6 do 8 km, którą obejmowała dana wieża telefoniczna. Przeszukania rozpoczęły się bez zapału i przekonania. Obszar nadal był spory i śledczy nie wierzyli, że kobieta nadal może być w tym miejscu podejrzewali, że na przykład po prostu wyrzucony został tam jej telefon. Mimo wszystko wysłano kilku funkcjonariuszy, żeby przeszukali pobocza tamtejszych dróg. Po pewnym czasie, niespodziewanie, o godzinie 15:30 w odległości 400 metrów od Jones Road trafiono na samochód, który wypadł z drogi. Pojazd spadł z wału przeciwpowodziowego i dachował. Był to taki sam model i kolor samochodu jak ten należący do Tani Ryder. Wyglądało na to, że udało się w końcu znaleźć jej auto. Gdy zajrzano do środka, okazało się, że tam znajduje się człowiek. Wszystko wskazywało na to, że Tania uległa wypadkowi samochodowemu i że jej ciało nadal znajduje się w pojeździe. Chwilę później jednak funkcjonariusze policji na posterunku hrabstwa King uzyskali bardzo zaskakującą wiadomość. Ratownicy będący na miejscu wypadku poinformowali, że kobieta ma puls i porusza się. Tania Ryder przez 8 dni wisiała przypięta do fotela samochodu do góry nogami. Była skrajnie wyczerpana i odwodniona. Jej organy zaczęły przestawać funkcjonować ze względu na brak wody, nie mówiąc już nawet o obrażeniach, których doznała podczas wypadku. Miała liczne złamania kości, była w krytycznym stanie. Gdyby ratunek przyszedł kilka godzin później, mogłoby być już za późno. Została niezwłocznie przetransportowana do szpitala helikopterem. Tom otrzymał wieści o odnalezieniu samochodu żony razem z nią w środku podczas przesłuchania, w którym był oskarżany o jej skrzywdzenie. Był jednocześnie wdzięczny losowi i jeszcze bardziej wściekły na funkcjonariuszy za to, że ich niechęć do działania prawie doprowadziła do ogromnej tragedii. W późniejszych wywiadach mężczyzna przyznał również, że był zły na samego siebie, za to, że wielokrotnie przejeżdżał obok tego miejsca, gdy szukał swojej żony, ale niestety nie widział jej samochodu. Miejsce, w którym była, znajdowało się zaledwie 10 km od ich domu. Gdyby tylko nieobecność kobiety została zauważona jeszcze tego samego dnia, Gdyby tylko policja od razu przyjęła zgłoszenie i od razu wystąpiła o nakaz uzyskania tych zapisów z telefonów, to najprawdopodobniej poszukiwania nie trwałyby 8 dni, a zaledwie kilka godzin. Wtedy Tania nie musiałaby przeżyć tak ogromnego, traumatycznego koszmaru. Z perspektywy czasu jednak najważniejsze jest to, że finał tej sprawy był pozytywny. I to jest już koniec tej historii. Mam nadzieję, że była ona dla Was tak samo interesująca jak dla mnie. Cieszę się, że są takie historie, o których możemy posłuchać, które faktycznie skończyły się pozytywnie, nawet jeśli nastąpiło to aż takim cudem. Jeśli słyszeliście o podobnych historiach, to bardzo, bardzo chętnie o tym posłucham. Napiszcie mi to w komentarzach, jak również jeśli macie propozycje, o jakich innych sprawach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!